Michał Urbaniak zostanie pożegnany w styczniu. Znamy szczegóły pogrzebu muzyka. Jaka tam orkiestra się zbiera. W wigilijny wieczór, gdy myśli naturalnie biegną ku bliskim, pamięci i temu, co najważniejsze, środowisko muzyczne wciąż żegna jedną ze swoich największych postaci. Michał Urbaniak, wybitny muzyk jazzowy, kompozytor i improwizator, odszedł, pozostawiając po sobie ciszę, która jednak wypełniona jest dźwiękiem jego muzyki. Jak poinformowano w oficjalnym komunikacie, uroczystości pogrzebowe Michała Urbaniaka odbędą się w środę, siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie trzynastej w Warszawie. Pożegnanie zaplanowano w domu pogrzebowym na cmentarzu wojskowym na Powązkach, ulica Powązkowska czterdzieści trzy czterdzieści pięć, miejscu szczególnym, symbolicznym dla polskiej kultury. Muzyk koncertu Pięknych Dusz. Pod informacją o pogrzebie pojawiły się setki komentarzy. Jeden z nich poruszył szczególnie, bo w kilku zdaniach oddał to, co wielu czuje dziś wobec odejścia Urbaniaka. Jeden z internautów napisał: Jaka tam orkiestra się zbiera? Tomasz Stańko, Andrzej Trzaskowski, Wojciech Karolak, Jan Ptaszyn-Wróblewski, teraz Michał Urbaniak. Koncert Pięknych Dusz. Koncert gigantów. Te słowa brzmią jak metafora, ale też jak prawda, w którą chce się wierzyć. Urbaniak dołącza do grona artystów, którzy już odeszli, ale których muzyka wciąż jest żywa, obecna w nagraniach, wspomnieniach i inspiracjach kolejnych pokoleń. Artysta, który grał wielkimi nutami. Michał Urbaniak był twórcą światowego formatu. Skrzypek, saksofonista, wizjoner jazzu i fusion, artysta nieustannie poszukujący nowych brzmień. Współpracował z największymi, ale zawsze pozostawał sobą, muzykiem, który żył i czuł muzykę wielkimi nutami. Dla jednych był maestro, dla innych po prostu Michałem, człowiekiem o ogromnej energii, charakterystycznym uśmiechu i pasji, która nie gasła nawet w najtrudniejszych momentach. Do końca myślał o muzyce, projektach i dźwiękach, które jeszcze miały wybrzmieć. Ostatnie pożegnanie Michała Urbaniaka.
Środa, siódmego stycznia, będzie dniem, w którym rodzina, przyjaciele, artyści i fani będą mogli pożegnać Michała Urbaniaka wspólnie, w skupieniu, ciszy i wdzięczności za to, co zostawił. W wigilijny wieczór ta informacja brzmi szczególnie mocno. Bo są artyści, których nie żegna się tylko raz. Ich muzyka wraca, jak kolenda, co roku.